Okupowana Skandynawia.
Nagle pojawili się wszędzie.
Dwie historie, które wydarzyły się naprawdę.
Ostergaard Petersen? Są trzy cele. Port Oslo, 50 żołnierzy w nocy, 200 w dzień. Konspirujesz przeciwko Rzeszy?
Jaka jest cena wolności?
Tortury są jak symfonia, składają się z kilku części. Nigdy nie zabiłem niewinnego człowieka, rozumiesz?
Już w najbliższy weekend zapraszamy na skandynawskie kino wojenne. W sobotę o 21:00 Aksel Hennie jako Max Manus w historii Gangu z Oslo.
Od dawna pragnąłem pańskiej śmierci.
W niedzielę o 21:00 duński ruch oporu i charyzmatyczny Mads Mikkelsen w filmie Podziemny Front. Tylko na kanale FilmBox Extra.